Dzień dobry, rozmawiam dziś z panem Tomaszem Fedyszynem. Dlaczego pan maluje?
Bo to kocham. Malarstwo to moja pasja i uważam, że malarstwo jest językiem, którym można opowiedzieć o czymś, o czym nie da się opowiedzieć słowami.
Jak wygląda pana proces twórczy?
Różnie. Czasami się dochodzi do efektu od razu, a czasami trzeba przemalowywać kilka razy, ponieważ kolory inaczej wyglądają w nocy, inaczej w dzień. Składa się na to bardzo dużo czynników.
Talent się ma, czy trzeba go znaleźć i wyćwiczyć?
Uważam, że każdy ma talent i powinno się go pielęgnować, ale nic się nie osiągnie bez ćwiczenia nad swoją pasją.
Dziękuję.
Dziękuję.